Jest to wyścig kolarski zorganizowany przez, w intencji mojego syna Eryka Stolarza, który kiedyś tak samo jeździł, w, uczestniczył w takich typu wyścigach. Zorganizowane przez firmę Wzorek z klubu Opty.
Intencją tego wyścigu jest upamiętnienie, upamiętnienie bardzo, bardzo wspaniałego człowieka, byłego kolarza Opty Mazowsze w Grodzisku Mazowieckim. Chcielibyśmy, żeby ten wyścig był cykliczny. Jest to, jest to pierwszy memoriał Eryka Stolarza.
Jest bardzo przyjemnie, że jednak są ludzie, którzy pamiętają mojego syna i taki, jak taki wyścig jest organizowany właśnie na, na jego cześć i wspomnienie o tak młodym człowieku, który odszedł od nas. I jest to bardzo dla mnie bardzo przyjemne i bardzo miłe.
Dzień dobry Państwu. Jestem przedstawicielem klubu kolarskiego Opty Mazowsze. Przy tak pięknej pogodzie rozpoczęliśmy początek sezonu kolarskiego. W Chrzanowie jesteśmy organizatorami tego wyścigu. Nie, niespodziewanie, nie spodziewaliśmy się, że tyle osób przyjedzie z terenu całej Polski. Akurat te tak się złożyło, że za tydzień jest ogólnopolski wyścig w Sobótce i ten wyścig jest przetarciem właśnie przed tamtym, przed tamtym wyścigiem. Tu w imieniu klubu że, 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 żeśmy zorganizowali te, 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 ten wyścig po, pod kątem uczczenia i śmierci naszego zawodnika, który po ciężkiej chorobie zmarł trzy, trzy lata temu. I akurat pod, i, i nazwaliśmy ten wyścig pod memoriał Eryka Stolarza, byłego naszego zawodnika, który startował w barwach naszego klubu od kategorii młodzik do kategorii senior i no tak się nieszczęśliwie złożyło, że po ciężkiej chorobie w wieku dwudziestu czterech lat niestety, ale zmarł. Także ten wyścig będziemy, będziemy chcieli kontynuować go dalej w, w, rokrocznie w, na, w następnych latach, o, li, o, o ile nam organizacyjnie to, to się uda.
Rokrocznie.
Także no, mi się zdaje, że wszyscy w miarę możliwości naszych są, są zadowoleni i przy tak pięknej pogodzie ten wyścig się odbywa i myślę, że wszyscy będą za, za zadowoleni z, z udziału w, ty, w tym wyścigu. I życzę wszystkim w roku dwa tysiące czternastym suk- sukcesów na następnych imprezach organizowanych w Polsce.
Panie prezesie, proszę bardzo. O, widzę prezesa tutaj, głównego. Proszę powiedzieć jeszcze kilka słów tutaj e, o tym wyścigu.
Dzień dobry.
Andrzej już powiedział, że to jest na, na cześć właśnie tego zmarłego.
Eryka.
Mhm.
Właśnie.
No piękna pogoda, kochani.
Piękna pogoda.
W ogóle jestem zszokowany, pozytywnie zszokowany dzisiejszym zdarzeniem. Raz, że jest to pierwszy memoriał tego typu. Dwa, najwyższy sprawił, że lepszej pogody nie można sobie wyobrazić.
Nie można było.
Przyjechała cała Polska.
Cała Polska. Na in, in, inaugurację praktycznie, no tak.
Piękna rzecz, piękna rzecz.
Około dwustu zawodników we wszystkich kategoriach wiekowych.
Ja tak powiedziałem, rzuciłem na rybkę i potwierdza tutaj biuro wyścigu. Super sprawa. Będziemy to robić co roku.
Co roku.
Od dziecka trenuję łyżwiarstwo szybkie, jednak jazda na rowerze jest nieodłącznym elementem łyżwiarstwa. W, w sezonie letnim to jest główny środek treningowy każdego łyżwiarza, więc i trenuję dużo na rowerze i jeżdżę też dla rekreacji, więc rower jest jak najbardziej obecny w moim całym życiu.
Samych oczywiście z, dla poszczególnych klubów zwycięstw zawodników. No i, i będziemy przyglądać się, jak będzie się toczyła walka na trasie. Dziękuję.
Start jest tutaj, jak panowie widzieliście, przed tam, gdzie jest platforma, jest ostry zakręt w lewo i później zawodnicy wjeżdżają w prawo na rundę. Są rundy odpowiednie dla odpowiednich kategorii i jest, będzie sędzia, runda jest oznakowana, są strzałki i będzie sędzia z tabliczką również, który będzie pokazywał, ile jest do końca rundy. No wiadomo, jak żak i żaczka zjeżdżają po pierwszej rundzie, więc nie wjeżdżają na drugą rundę. Z wiaduktu zjeżdżają prosto i wjazd na metę jest znowu ostry zakręt w prawo. I szczególnie te młode kategorie trzeba uczulić, że jest ten zjazd na metę dosyć ostry. Jest potem jeszcze odpowiedni tam odcinek do, do przeprowadzenia finiszu, ale wiadomo, że na metę już będą mieli te prędkości duże. Na to należy zwrócić uwagę zawodnikom.
Witam wszystkich. Dzień dobry. Mamy trzy starty. W pierwszym starcie, w pierwszym starcie mamy junior, junior młodszy mężczyzn i junior kobiet. Cztery rundy do przejechania. Dwie minuty później startuje młodzik, młodziczka oraz junior, junior młodszy kobiet na dwie rundy. Dwie minuty później żak i żaczka na rundę. Przed pierwszą, przed pierwszą grupą, czyli junior, junior młodszy i junior kobiet, będzie policja. Przed drugą grupą motor, który, który, który będzie pilotem, i przed trzecią grupą też będzie motor.
Start, start i meta jest w tym, w tym samym miejscu. Ostry, ostry skręt w lewo po starcie, w prawo, w prawo na mecie. Dalsze starty to, to mamy od, od dwunastej, więc także z tym można się wstrzymać.
Jacek, po numerach.
Numer proszę, proszę przypiąć z lewej, z lewej strony na biodrze.
Bo jest fotofinisz.
Mamy foto finish.
I zaproś do losowania.
I teraz, i teraz proszę, proszę przy, przystąpimy do y, losowania wozów.
Także pan Marek Wierzbicki jest wśród nas. To jest sympatyk kolarstwa, jak rozumiem.
Jak zwykle, jak zawsze na każdym wyścigu.
Jak zawsze na każdym wyścigu, tu podpowiada mi pan yy, Skarul, Ryszard. Yy, Jak zawsze na każdym wyścigu pan Marek Wierzbicki, przepraszam, starosta powiatu grodziskiego, zaszczyca swoją obecnością ten, tą imprezę.
No dobra, to sobie weź mniejszy z dołu, masz oddaj ładnie.
No to po kolei, no!
Dobra, juniora oddam, kto potrzebuje.
Dobra, juniora jeszcze.
Pilotem dla was będzie policja. Z tyłu będzie wóz sędziowski. Kto odpadł z grupy, już musi zgodnie z przepisami przyjechać do mety.
Minuta do startu. Gotowi wszyscy? I zawodnicy, i trenerzy. trzydzieści sekund. I ostatnie pięć będziemy wyliczać. I tutaj pani machnie wam flagą. Wcześniej mi nie, nie ruszać. piętnaście sekund. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start! Macie do przejechania dwie rundy, tak? Tak. Przed wami będzie, będzie pilot na motorze. Z tyłu jest wóz sędziowski. Kto straci kontakt z grupą, sam wraca zgodnie z przepisami. trzydzieści sekund do startu. piętnaście sekund. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start! Żaczki, słuchajcie, przed wami będzie, będzie pilot na motorze, macie rundę do przejechania. Tu jest ostry skręt, skręt w lewo, a później wjazd na rundy. Tu, tutaj, tutaj mamy też metę. trzydzieści sekund do startu. Kto straci kontakt z grupą, wraca zgodnie z przepisami. Czyli trzymamy się prawej, prawej strony drogi. piętnaście sekund.
pięć sekund do startu. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start!
Brawo, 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 brawo! Przyszłość kolarstwa polskiego.
Brawo,
Jest pierwszy zawodnik. Bartosz Rutkowski, Polska. Brawo, Bartek! Brawo! Woźniak. Dawaj, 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 Kuba, dawaj! Brawo, Kuba, brawo! Brawo, Miłosz! Że on to przeżył, to jest...
Trzeci Bartek. Kurde, no obiadu, obiadu nie ma. Kłami.
Pierwszy, pierwszy na solo.
Ale możemy zapłacić.